Tak, no wychodzi, wyszliśmy na pewno na ten mecz z założeniem na to, żeby, żeby pokazać no, się z dobrej strony, wiadomo, z dobrą energią i, i wygrać to spotkanie. Myślę, że spo... dużo w tym sezonie mieliśmy takich sytuacji, że z początku zaczynaliśmy średnio, a później wracaliśmy do, do swojej gry. Eee, tam to zawsze trener powtarza, gdy jest taka sytuacja, że pierwszego seta się wygrywa, a później się wraca, to też jest bardzo ważne, bo to pokazuje profesjonalizm i, i wysokość albo nawet i jakość zawodników na, na boisku. No na pewno dyspozycja Bartka Kurka. <laughs> Bardzo dobrze zagrał dzisiejsze spotkanie, też pokazał fajny, całkiem nowy, całkiem nowe zagrania techniczne, plażowe takie bym powiedział bardziej. Na pewno to, że zaczęliśmy fajnie się bawić na boisku i cieszyliśmy się tym i każdy krzyczał, każdy, zaczęliśmy każdego no, po prostu razem ściągnąć za sobą i myślę, że to też dało nam e, dużo. No i oczywiście taktyka, nie zapominajmy o tym, że dzisiaj dobrze się grało, pokazaliśmy to na bloku i w obronie. No, jest, <laughs> tak, jest bardzo ważne, żeby utrzymywać cały czas tą koncentrację przed meczem. E, mówię, przed meczem było fajnie, mieliśmy dobre humory, byliśmy gotowi na to, żeby rozegrać dobrze to spotkanie. E, myślę, że Shimi na pewno powie więcej o tym i, i vamos a playas, jak to powiedziałem przez przypadek wychodząc z szatni, nie wiedząc, co to znaczy, ale naj, najważniejsze, że każdy się uśmiechnął.
Myślę, że pierwszy set mieliśmy trochę problemów, jeśli chodzi o naszą zagrywkę. Jakby dużo błędów robiliśmy, sporo, sporo psuliśmy i myślę, że musieliśmy jakby w ten mecz się wdrożyć. Myślę, że kolejne sety zaczęła ta zagrywka funkcjonować, czym odwróciliśmy Rzeszów od, od siatki i łatwiej nam się było skupić na, na bloku obronie, także super, że te dwa elementy jakby działają, bo sporo nad nimi pracujemy. I cieszymy się, że, że wygraliśmy jakby za trzy punkty. U nas wystarczy, z tego co pamiętam, tylko dwa, dwa sety, tak, i jakby będziemy mieli te piąte miejsce i puchary, także my patrzymy optymistycznie, mamy teraz półtora dnia wolnego, na święta odpoczniemy sobie i we wtorek, w poniedziałek wracamy do, do roboty. Tyle. Super, że wykorzystał tą szansę, bo nie miał ich dużo, a na koniec sezonu myślę, że wywiązał się z tej roli zmiennika, został rzucony na, na głęboką wodę, bo nie jest łatwo cały sezon przesiedzieć w kwadracie i, i wejść w końcówce w takim dość ważniejszym meczu. Wiem to ze swojego doświadczenia, ale myślę, że sobie poradził bardzo dobrze i możemy być z niego zadowoleni, jak z całej drużyny.